A witam wszystkich widzów, wszystkich czytelników. Moi drodzy, 18 dzisiaj mamy kwietnia 2025 roku, Wielki Piątek. I dzisiaj wyjątkowo, moi drodzy, chciałbym zaprosić wszystkich bez wyjątku na materiał, który jest przygotowany, moi drodzy, na, można powiedzieć, tematy, które do tej pory słyszeliście i w mediach głównego nurtu były one zajawkowo wrzucane, ale tak do końca nigdy nikt nie zrobił rzetelnego materiału, moi drodzy, w formie takiego reportażu, w którym jest wszystko powiedziane od A do Z. Chodzi, moi drodzy, o to, co dzieje się na Ukrainie i to, co dzieje się na zachodniej Europie, a generalnie rzecz biorąc sprawy związane z różnego rodzaju handlem ludźmi, handlem, moi drodzy, organami, handlem małymi dziećmi, handlem zarodkami, handlem, moi drodzy, wszystkim tym, co jest związane z człowieczeństwem. I dzisiejszy stream o godzinie 20:00 jest absolutnie otwarty dla wszystkich. W pierwszym komentarzu umieszczę bezpośredni link do strony z playerem, który będzie odblokowany. Odblokuję również chyba czat, bo może będziecie chcieli coś skomentować. I moi drodzy, stream będzie trwał, a właściwie projekcja tego materiału będzie trwała przez mniej więcej 4 godziny. Materiał składa się z 3 części. Od razu ostrzegam, nie ma tam ani, moi drodzy, grama cenzury. Są zeznania świadków dorosłych, poszkodowanych, są zeznania świadków, którzy są dziećmi albo byli dziećmi w tym okresie czasu. Materiał obejmuje kilka lat łącznie z tym, co działo się ostatnie 5 lat i aktualnie dzieje się w krajach takich jak Polska, Ukraina. Są podane wprost imiona, nazwiska sprawców, są zeznania skruszonych sprawców, moi drodzy, tych, nawet nie wiem jak to nazwać, ohydnych przestępstw. I moi drodzy, żebyście w końcu przejrzeli na oczy, że wiemy doskonale, kto jest winien temu wszystkiemu, co jest złe, tak? I nie ma żadnej reakcji. Być może ta projekcja tego materiału, ale ostrzegam od razu, osoby o słabych nerwach, osoby o dużej wrażliwości, może tego niech nie oglądają, może na przykład mogłyby posłuchać, ale nie oglądajcie treści pokazywanych. Są to nagrania naprawdę tak brutalne, że rzadko kto, moi drodzy, wytrzymuje. Są to przede wszystkim prawdziwe nagrania, które przed wami się chowa, utajnia. Nawet jak wam mówiono coś na temat tych spraw, o których będziecie tam mówili, zobaczycie, że słyszeliście o tych sprawach, ale zaledwie 1% został wam przekazany. Reszta jest w tej chwili usilnie, moi drodzy, tropiona i niszczona. Materiał sporządzili niemieccy filmowcy, niemiecki portal, który prosił o rozpowszechnianie tych informacji. Materiał jest w języku polskim, z dubbingiem polskim oraz w literach, moi drodzy, do czytania. Zapraszam, możecie jeszcze przesłać link do streama komu chcecie, jeżeli chcecie nagłośnić ten temat. Materiał będzie oczywiście ogólnodostępny do ściągnięcia, zgrania i rozpowszechnienia właśnie tutaj w Polsce i to jest pierwszy chyba publiczny pokaz tych materiałów, tego reportażu. Pozdrawiam, zapraszam na godzinę 20:00 do nas na naszą stronę i możecie się z tym wszystkim zapoznać. Może nawet czas jest dobry, że zbliżają się święta Wielkiej Nocy, ponieważ zresztą sami zobaczycie, dlaczego to jest ważne, żeby to w tym okresie czasu właśnie Wam pokazać. Do usłyszenia, godzina 20:00. Zapraszam wszystkich, którzy chcą wiedzieć, jak jest naprawdę.